Przychodzę do Was z absolutnym brainrotem. Przeczytałam dwie, dałam sobie taki tytuł roboczy memo książki i <laughs> chciałabym z Wami o nich pogadać. Pamiętacie, jak niedawno opublikowałam to Instastory? Bardzo piękne Instastory. Jak ktoś obserwuje na Instagramie, to widział, jak ktoś nie obserwuje, to jest faja. W każdym razie, no chyba faktycznie jesteście z Chin, bo <laughs> kilka dni później pytałam, jakie książki chcielibyście, żebym później zrecenzowała. No i stało się to. Spamowaliście mi o tych drzwiach jak absolutne zwierzęta. I ja naprawdę bardzo, bardzo nie chciałam tego robić. No przeczytałam. Zanim zamówiłam Unhinged, byłam przekonana, że ktoś to napisał dla jaj. A jak ktoś nie jest w temacie, to to jest romans z drzwiami. W każdym razie w tym momencie nie jestem taka pewna, że to jest żart. Autorką tej wspaniałej lektury jest Vera Valentine, 42-letnia kobieta mieszkająca z mężem, kotami i psami w północnej Karolinie. Wcześniej pracowała w korporacji, a potem zaczęła pisać.
I started writing back in 2021. I believe I'm up to 19 books now. I do count novellas because they are books. <laughs> Unintentionally, I ended up kind of in the center of a, at least it's popular again, sentient object romance.
Możliwe, że niektórzy tutaj z Was wyłapali, ale to nie jest tak, że ta kobieta napisała tę jedną książkę dla mema i poszła do domu. Nie, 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 nie. Ten podcast, którego fragment Wam przed chwileczką pokazałam, jest sprzed 9 miesięcy. I jak ona tam mówi, że napisała 19 książek, to to już jest w ogóle... Nie, to jest outdated. Ona już teraz napisała z 21. I na przykład tego typu samego romansowego, powiedzieć można by było erotycznego typu książki powstały też na przykład o balonie albo żarówce. Kiedy zobaczyłam okładkę z dzbankiem, na początku w ogóle nie wiedziałam, co tu jest narysowane, bo wygląda trochę jak ręcznik, skojarzyło mi się z Taulim. W każdym razie, no, kiedy przeczytałam opis i dotarłam do tego, że to będzie nowela erotyczna o dzbanku z ponczem, to naprawdę myślałam, że zwariowałam, tylko że potem zjechałam tam na dół i się okazało, że to jest podpisane jako parodia. Tak samo na przykład romans z kanapą. Natomiast drzwi i balonik już nie są w ten sposób podpisane. Czy ja mam w takim razie rozumieć, że to, co tutaj trzymam, zostało napisane na poważnie? I ja teraz nie żartuję, ja naprawdę zgłupiałam, bo to mogło być tak, że ona po prostu nie dodała tych podpisów, że to żart, ale może to nie był żart? Z jednej strony to jest tak kretyńskie, że nie umiem sobie wyobrazić jakby, że to miałoby nie być memem. Z drugiej strony ta pani bardzo poważnie podchodzi do swojej twórczości i jest nieco specyficzna. W sensie na przykład seksualizuje płatki śniadaniowe w sklepie.
Like Y'all, come on now.
Albo kiedy wejdzie się na jej stronę, to znajdzie się tam różne informacje o niej, o jej jakichś tam książkach, jej pisaniu, sratatata. A jak się zjedzie na dół, to tam są linki. I można kliknąć w link do całkiem pokaźnego pliku w Excelu, w którym rozpisane jest miliard polecajek jakichś sklepów z gadżetami. No już nie chcę powtarzać w kółko tego samego słowa, żeby YouTube się do mnie nie doczepił, ale wiecie, z jakimi gadżetami.
Teges, schmeges, pom pom.
No i gdyby zatrzymać się tutaj, to można by było po prostu pomyśleć, dobra, no Vera Valentine ma po prostu za dużo czasu. <laughs> Ale to się zrobi dziwniejsze, bo jak kliknęłam tak kompletnie od czapy w jeden z tych linków, potem drugi i w trzeci, to są takie trochę nieortodoksyjne zabawki, w sensie jakieś macki albo zmutowane macki. Może po prostu to zostawmy w cholerę, a ja wam opowiem tę książkę. Nie będzie timestampów z końcem spoilerów, no szanujmy się. No więc poznajemy naszego głównego bohatera i naszym głównym bohaterem są drzwi. <laughs> My tutaj wszyscy się cofamy w rozwoju. No i drzwi te, w ogóle zobaczcie, jak tutaj jest napisane, że widzicie, jaki to jest numer domu. Hehehe, bo to Morenka!
R, U, H.
No i drzwi są zakochane w Tanie. Tana to jest lokatorka tego mieszkania, do którego prowadzą drzwi. To są drzwi wejściowe. Jakby ktoś był ciekawy. Nie od kibla, nie od sypialni, tylko drzwi wejściowe do mieszkania w bloku. No i ta Tana sobie tam mieszka i ona umie otwierać te drzwi. W sensie nie szarpie za zamek i nie szarpie tymi drzwiami w tej z powrotem i te drzwi są już like, a zajebiście jest, no nie? Trzecim bohaterem dramatu jest Randall, czyli jakiś taki nadzorca tego budynku. Takie coś. No taki o, no taki chłopek. Kiedyś to była taka funkcja za PRL-u, że był ten taki jakby, ten taki główny jakby w tych blokach, tak jak w Alternatywy 4 był ten ziomeczek. Ale nie przypomnę sobie teraz, jak to się nazywa, może Damianek wam powie. No w każdym razie ten Randall to jest straszny chuj i drzwi widziały kiedyś, może powinnam powiedzieć drzwi widział, bo drzwi to facet będzie. Ale na razie to są drzwi. Drzwi widziały, jak ten Randall zabiera jakąś laseczkę do lasu, który jest tam za tym budynkiem i ta laseczka nie wraca. W związku z tym, że właśnie tak się zadziało, to pojawia się u drzwi policja. To jest pojebane, że powiedziałam jakby, wiecie, tak normalnie, że no przed drzwiami pojawia się policja, ale myślę o tym, że drzwi to jakby person. No i drzwi nie umieją mówić.
Na głos, drzwi umieją myśleć. No i te drzwi otwiera ta Tana i widzi tego policjanta i ten policjant mówi: no, czy tutaj wiesz coś może o tej dziewczynie, co zaginęła? No bo nikt nie wie tego, co drzwi widziały, no nie? Ona mówi: nie, nie mam pojęcia, o chuj chodzi. No ten policjant mówi: dobrze, to do widzenia i teges. I nic z tego nie wynika. Natomiast zaraz potem, jakoś tam, no mija tam z godzina powiedzmy, i przybiega ten Randall do niej, do tej Tany i mówi: tu była chyba policja, no nie? Pytali o tą dziewczynę, ale to coś mówiłaś, coś nie mówiłaś. I ona mówi: nie, nic nie wiem, więc nic nie mówiłam, do widzenia. I teraz uwaga, bo tego się żeście k***a nie spodziewali, ja też nie, ja trochę się zesrałam, jak do tego szłam. Uwaga, zapada noc. No i nasza lokatorka śpi i drzwi same sobie tutaj siedzą i rozkminiają. No i nagle przychodzi Zeus, ale nie ten zdrajca, tylko ten Zeus, Bóg z Olimpu, i mówi, że Hera kazała mu zadośćuczynić za jego romanse i że skoro on jest taki zakochany w tej dziewczynie, to może niech ma szansę jej o tym powiedzieć, może coś się z tego wykluje. No i Zeus mówi: słuchaj, ty zostałeś zrobiony z dębu, tak? To są drzwi dębowe, a dąb wyrasta z czego? Z żołędzia. A żołądź ten przedostał się, bo akcja chyba się dzieje w Stanach Zjednoczonych, z mojego gaju, Zeusa gaju, no to chyba w Grecji, i wyrósł sobie tutaj i oni ścieli to drzewo i ty jesteś ty teraz. A w sumie to całkiem możliwe, że jesteś moim synem, bo ja kiedyś w tym gaju to wziąłem i tam wyruchałem jedno drzewo. I jakby rozumiem, to jest żart z tego, że w mitologii Zeus rucha wszystko, co popadnie, co w rączki wpadnie. Ale tak bardzo jak to wszystko jest bizarre, ja musiałam to rozchodzić, no nie? No i jaki jest plan? Plan jest taki, że drzwi <laughs> będą mogły teraz wniknąć do snu Tany i być tam jako chłop. W tym śnie muszą przekonać ją, żeby w prawdziwym życiu ona poszła na morenkę z nim w formie drzwi i wówczas on z drzwi zamieni się w mężczyznę.
Nie jestem już z drewna!
Tak żeście sobie ze mną rok zaczęli. <laughs> Jakby przepraszam, ale to ty klikasz w ten film i jakby, no już trudno, to już jest twoja wina, nie moja. No i jesteśmy w tym śnie. Jest ta Tana i to jest w ogóle, jesteśmy w jakiejś klasie i ona siedzi przy stoliku i jest kompletnie naga i próbuje zakryć się kartką papieru. I ja nie wiem, czy to tutaj ma być jakaś metafora, że papier też jest z drzewa, tak jak drzwi są z drzewa, czy ja tutaj nadinterpretowuję. W każdym razie wszyscy się tam śmieją, inni uczniowie z niej, że ona jest goła i przychodzą te drzwi, w sensie już jako mężczyzna, taki ten, jakiś tam wysoki i w ogóle czad i on ratuje tą Tanę i ją wyprowadza stamtąd i potem oni już nie są w tej klasie, ani w sumie nawet nie są w szkole, ale okej, sny są dziwne czasem i on bierze ją i mówi, że tutaj jest taka sytuacja, że ja muszę ci powiedzieć, że ten Randall, ten z twojego bloku, to on tą dziewczynę zawiózł, wyciągnął do tego lasu i ona nie wróciła, on ją prawdopodobnie tam. A ja to w ogóle jestem twoimi drzwiami i cię kocham. A jeszcze tak na marginesie, to ten Randall, on też chce coś od ciebie, bo jak ciebie nie było i byłaś gdzieś tam, gdzieś, to on wlazł do ciebie do mieszkania, bo ma jakiś, I guess, master key albo coś takiego i ukradł ci bieliznę. And she's like, what the fuck? A ja jestem like, co robię ze swoim życiem? No w każdym razie wybudzamy się, jest dzień. Tana idzie gdzieś tam w pizdu, może do pracy, może na jogę, a może na puszczanie latawców. W każdym razie drzwi zostają <laughs> same. No i wtedy pojawia się znowu Randall. I on znowu się zakrada do tej chałupy, truje sok, który jest w lodówce, i próbuje ukraść jeszcze jakieś gacie, ale one mu wypadają chyba z kieszeni, jak on wychodzi. Więc te gacie zostają na środku. Jak Tana wraca i widzi te gacie, które leżą na środku, i myśli sobie, o kurde, kurde faja, chyba ten chłop w moim śnie, co mówił, że jest moimi drzwiami i we mnie się zakochał, to chyba ma rację i to chyba jest real. Więc ja to chyba lepiej sprawdzę. Przezorny zawsze ubezpieczony. W sensie, no tak, ale jakby tutaj the level of absurd. Okej, no i ona w każdym razie myśli sobie, no dostałam tutorial, w jaki sposób zrobić z tych drzwi chłopa, tak? W sensie, no niedosłowny, bo tutaj pewną inicjatywą ona musiała się wykazać i kreatywnością, natomiast no masz drzwi i masz piórka kogucika i musisz to jakoś pożenić. No więc ona idzie na morenkę z tymi drzwiami. Działa to w ten sposób, że mam to mówić naprawdę? W sensie jest ona tak jakby wypięta na pufie, a drzwi mają klamkę, no nie? No i do takiego czegoś dochodzi i na początku te drzwi się nie zmieniają i ona jest like, what the fuck, no to zrobiłam trochę z siebie barana, ale w sumie mi się podobało. I dopiero po chwili on się faktycznie staje mężczyzną, wytrąca jej z ręki sok, jak ona próbuje się go napić, no bo ten sok jest przecież zatruty. No i jest facetem. No i w tym momencie mamy pustą framugę, bo drzwi zmieniły się w faceta. Więc trzeba zamówić nowe drzwi i zamówili nowe drzwi i te drzwi przyszły w ogóle bardzo szybko. Ja nie wiem, oni zamówili z jakiegoś Glovo, albo nie wiem, na Juszu na przykład mają drzwi. No, oni sobie siedzą i oglądają jakiś film, zanim te drzwi przyjdą. Po prostu sobie Okej? I jak tak sobie siedzą, to gadają o tym, że w sumie to zwracanie się do tego typa per drzwi jest dość niezręczne, więc może nadajmy mu jakieś imię i nadali mu imię Drys i gadają o tym, że ten dozorca to jest straszny chuj i że w sumie to chętnie by go chcieli zajebać. A potem idą na zakupy, bo gość nie ma żadnych ubrań i dostał tylko jakieś duże dresy czy coś. I jedą na te zakupy i Drys tam całuje Tanę, tak kompletnie z czapy. Potem wracają do domu. Już tam gdzieś mniej więcej po drodze nowe drzwi zostały <laughs> zamontowane. I wtedy Tana wali konia drzwiom, a potem sobie miło razem leżą i wszystko byłoby spoko, gdyby nie to, że nagle rozlega się pukanie do nowych drzwi i jak otwierają te drzwi, to tam wyskakuje ten Randall z bronią, w sensie oczywiście plastikową, i tam im zaczyna grozić i się w ogóle robi jakaś straszna afera i w tej aferze drzwi jako mężczyzna zostają postrzelone. I teraz jest time skip. Nie spodziewaliście się, że to ma aż taką długą fabułę, no nie? Jest time skip. Okazuje się, że Randall jest w więzieniu, że odpowiedział za swoje czyny. Drzwi są znowu w formie drzwi, a dziura po tym strzale została zaklejona kitem do drewna. I uwaga, bo znowu dzieje się morenka z drzwiami w formie obiektu i on się znowu zamienia w mężczyznę i Tana mu wtedy opowiada, że no, bo ja spotkałam Herę, no spotkałam ją i ona mi powiedziała, że tutaj jest lipa trochę, ale no dobra, dam wam drugą szansę. Musisz znowu wybrać się na morenkę z klamką, no bo to de facto jest z klamką, a nie z całymi drzwiami, to by było trochę jeszcze bardziej chyba chore. No i on wtedy się znowu zrobi chłopem, no i się zrobił, brawo, i wszyscy się cieszymy, ale będzie się zamieniał w drzwi w każdą pełnię księżyca, because it's like, no, kurwa, jakby wilkołak, ale kurwa drzewołak, drzwiołak. I wtedy trzeba będzie znowu go odczarowywać w ten sam sposób. A na sam koniec, żeby już można było żyli długo i szczęśliwie uskutecznić, to jeszcze dostajemy paczkę, a w tej paczce są dokumenty, jakiś tam certyfikat urodzenia, jakieś tam bajery, prawo jazdy chyba, czy coś. No bo w Stanach się ludzie identyfikują bardzo mocno za pomocą prawa jazdy, więc chyba prawo jazdy tam było. I wiecie, od kogo to jest paczka? Od Zeusa. Żeby im tak się dobrze żyło. I koniec. There you go. Tego chcieliście. Jakie mam tu podsumowanie? Durne to jest jak <laughs> chuj. I trochę bez sensu, bo drzwi miały widok z jednej strony na mieszkanie, a z drugiej strony na korytarz w budynku, więc w jaki sposób drzwi widziały To jak Randall ciągnie tą dziewczynę do lasu, nie klei mi się to. A druga rzecz, na przykład, która mi się wydaje, że jest bez sensu, to tam było dość istotnym elementem drzwi była klamka tutaj. I potem nawet tam jest zaznaczone, że jak wybierali te nowe drzwi, to drzwi chciał, żeby te nowe drzwi były z gałką, a nie z klamką, bo byłby trochę zazdrosny. Tymczasem na okładce drzwi są z gałką. Ktoś się tutaj nie popisał, moi drodzy. Ktoś się nie popisał z okładką. Natomiast jeśli chodzi o na przykład temat świadomej zgody albo tego, jak love interest zachowuje się w stosunku do głównej bohaterki żeńskiej, to słuchajcie, ta książka jest o wiele lepsza niż cała góra książek, które do tej pory analizowałam na tym kanale. Faktycznie ona się troszczy o zgodę drzwi, on jest dla niej miły, jakiś tam próbuje, wie o tym, że ona będzie, nie wiem, miała okres i że lubi jeść wtedy lody, więc jej przypomina o tych lodach. No naprawdę, ta relacja jest oparta na o wiele większym szacunku niż relacja na przykład w Look at Me Princess. Nie mówiąc już o takich wspaniałych pozycjach jak Korepetytor albo 365 dni, to już w ogóle, żebym żygnęła dalej. Nie no, tak, no scam, to się lepiej czyta niż 365 dni. Bo uwaga, kolejny punkt, który sobie zapisałam, to jest w pewien sposób kreatywne. W sensie opisywać drzwi tak, żeby to było w jakiś sposób, nie wiem, sensualne, no na mnie to nie działa jakby, bo trochę chyba jestem, no ja jestem trochę pierdolnięta, ale chyba jeszcze mam troszeczkę, jeszcze mam zapasu trochę, żeby... <laughs> No w każdym razie, no jest tu jakaś doza kreatywności. Czy to jest kreatywność, którą chcielibyśmy otaczać się na co dzień? Nie, ale czy jest to bardziej kreatywne niż powiedzmy to? Tak, w sumie to tak. Czy to jest ładnie napisane pod względem językowym? Nie! <laughs> W sensie nie mam jakiegoś dużego doświadczenia w recenzowaniu książek napisanych po angielsku, bo to nie zostało przetłumaczone nigdy. Ciekawe dlaczego. Ale co, no dużo się dowiedziałam czytając tę książkę. To duże słowo też. Na przykład tego, jak po angielsku jest nadproże. Nigdy wcześniej się nie zastanawiałam, jak jest nadproże. Nigdy nawet nie zastanawiałam się, czym po polsku jest nadproże. A tu widzicie, poszerzam swoje horyzonty. A na koniec zostawiłam najlepszy smaczek z tej książki, czyli notę prawną, która jest na samym początku. Bo jak tę książkę się otwiera, to jest najpierw to. I tutaj jest legal info, no nie? Jeżeli mam tą książkę w innej wersji niż Kindlowy Unlimited program, zamówienie jej directly z Amazona, i to jest historia tej kopii, czy jakiś tam kopii directly z ratatata od Very, to jeżeli to jest właśnie, jeżeli moja książka nie spełnia tych wymagań, to wtedy trzymam skamerską książkę, dokonuję kurwa kradzieży i supportuję piractwo. I tak, no to prawda, Ale z każdą inną książką też tak jest. Dlaczego? Okej, jedziemy dalej. Te pieniądze, które zarabiają piraci, nazwijmy ich, mogą trafiać do jakichś organizacji terrorystycznych albo do ludzi, którzy handlują ludźmi, albo wspierać w ten sposób jakieś inne nielegalne działania. I to jest pierwsze, co ja dostaję, kiedy to otwieram. No powiem wam, że trochę jestem przerażona. No bo tak, ja nie popieram piractwa. Absolutnie nie. Ja jestem za tym, żeby tylko legalną kulturą się otaczać. No, proszę bardzo, nobilitacja dla ciebie. Jesteś kulturą na dzisiaj. I jakby spoko. Ale kurwa, spokojnie. Bo <laughs> jakby, dlaczego w takim razie w każdej książce nie ma takiej informacji? Ta pani musi bardzo wysoko myśleć o swojej sztuce. A ja nie skończyłam jeszcze. Tutaj jest też dalej legal info. Ta historia została w 100% wykreowana przez wyobraźnię człowieka. W innych słowach, nie było tu żadnego AI zaangażowanego w kreację tej historii czy tej okładki. Ale o czym ty mówisz? Dlaczego miałabym cię podejrzewać w ogóle o to? To nie jest jakaś pierwsza myśl, którą mam, kiedy biorę jakąś książkę do ręki, że została napisana przez AI. Jeszcze chyba nie doszliśmy do tego punktu, w sensie AI dużo robi teraz i można się naciąć na jakieś rzeczy, ale no come on. To tak jakby poszła, nie wiem, obejrzała film na Netflixie i zanim by mi się ten film pokazał, to by dostała, nie wiem, czarny ekran z napisem nie zrobiło tego AI. Może ja też powinnam dodawać takie informacje przed moim filmem. No, ten film nie został wykonany przez sztuczną inteligencję, ale przez prawdziwego debila. No nie wiem, a może to po prostu już żyjemy w świecie, w którym koleżanka od AI, że już żyjemy w jakimś takim obłędzie, że w tym świecie tych dziwnych ludzi, którzy dziwni są, trzeba takie rzeczy, nie wiem. Musimy iść dalej, bo słuchajcie, był romans z drzwiami, bardzo taki morenkowy i zatem co się stało? No koń zwalony. Słuchajcie, jest to intelektualna uczta, gdyż ta pozycja otarła się o maturę. Już tłumaczę. Na próbnej maturze 5 grudnia 2024 pojawił się tekst B do zadania piątego, czyli opis książki Anny Sewell, Anny Swell, Anny Sewell.
Oj, trudne, trudne się wylosowało.
No i wszystko byłoby git, gdyby nie ta okładka, <laughs> która jest dosłownie Tą okładką. Czy można zatem powiedzieć, że koń z valony dosłownie pojawił się na maturze? Z pewną dozą naciągania, tak. Konia napisał <laughs> Patryk Olszowski i chciałabym powiedzieć wam więcej na jego temat, ale nie mogę, bo nic więcej o nim nie wiem. Nie ma opisu na Lubimy Czytać, nie ma Instagrama, nic. Znalazłam tylko TikToka, na którym jakiś ziomeczek twierdzi, że jest jego synem, ale chuj go tam wie. Może sam jest Patrykiem, może Patryk nie istnieje i jest tylko pseudonimem artystycznym. Może Patryk to kolektyw ziomeczków, którzy się nudzili i napisali konia razem. Koń jest dedykowany grupie komediowej Sprytnie, ale o nich też nie da się nic znaleźć. Musimy po prostu pogodzić się z tym, że koń z valony ma swoje <laughs> tajemnice. A o czym jest? Tak szczerze to można byłoby to opisać w kilku nieszczególnie złożonych zdaniach, ale specjalnie dla Was zrobię to w dokładniejszy sposób. Główny bohater Marcello płynie z Sycylii do Valony w Albanii, żeby zakupić tam najładniejszego konia, bo się dowiedział, że tam są najlepsze konie. Na tym statku marynarz, który się nazywa Bestiamo, daje mu jakiś chleb, kanapkę, jedzą to razem, a kiedy dobijają do portu, to zabiera naszego Marcello do baru, który to bar prowadzi jakiś tam inny Sycylijczyk. I ten Sycylijczyk to w ogóle musiał uciekać z Sycylii, bo już bez wdawania się w szczegóły nie ma to najmniejszego znaczenia. No i tak sobie siedzą tam chwilę, ale w końcu Marcello mówi, no kochani, koń jest tutaj do nabycia, drogą kupna, a zatem idę na rynek i będę tu próbował jakiegoś konia wyłapać. Tylko że problem jest taki, że nasz koleżka nie mówi po albańsku, mówi tylko po włosku, więc on po prostu chodzi, patrzy po tych ludziach na tym rynku i jak zobaczył mordę, która mu wyglądała mniej więcej na włoską, to wtedy zagadał do typa. No i typ indeed miał konia, ładnego nawet bardzo, ale białego, a nasz Marcello chciał czarnego konia. Zatem kupiec mówi, idź pan tam, tam mieszkają moi kuzyni i oni mają bardzo ładnego czarnego konia na sprzedaż. No to wziął i poszedł. No i tak szedł i szedł i szedł i tak szedł długo, że już był zmęczony i tam mu pot po czole ściekał i pić mu się chciało. No i taki jest zmęczony i budzi się w domu jakiegoś Albańczyka.
Budzę się rano w albańskim raju.
Budzi się tam, nie wie gdzie jest, wstaje, je z tym Albańczykiem chleb, a potem idzie spać znowu. I następnego dnia ten Albańczyk zaprasza gestem ręki Marcello na swojego konia, że gdzieś go zawiezie i jadą razem i ten Albańczyk wywozi go gdzieś w pizdu i go tam zostawia i odjeżdża. I Marcello jest bardzo załamany i nie wie, co ma robić i jest zgubiony i już kurwa nic nie wie o niczym. I myśli, kurwa, szczeznę tutaj na tej smutnej ziemi
I chciałem ogółem powiedzieć.
i nigdy nie pogalopuję na moim pięknym koniu zwalonym, w sensie zwalony. No i kiedy już miało być najgorzej, to pojawia się piękna niewiasta i ona się nazywa Palla i mówi: młodzieńcze, ja ciebie wezmę do mojej wioski i ci pomogę. No i ona go prowadzi do tej swojej wioski, tam mówi, że możesz spać u mojej babci, tam pokazuje mu tą wioskę, no i ona jest taka nadobna i urodziwa i on się od razu w niej zakochuje i myśli sobie, jutro wyznam jej miłość. Szybko poszło, stary. No i jest ten następny dzień, ale on nie będzie miał okazji wyznać jej miłości, gdyż jest napad jakichś złoczyńców na tę wioskę i tam w ogóle giną ci wieśniacy i już tam prawie odpędzają tych złych, ale nagle przychodzi taki największy zły i to, słuchajcie, ten bestiamo, w sensie marynarz od kanapki i baru, i on jest takim największym skurwysynem i wyżyna wszystkich w pizdu, w tym tą Pallę też. I nasz główny bohater Marcello próbuje uciekać, ale jest goniony przez tego chłopa na koniu i dochodzi do jakiejś takiej próby obronienia się, jakiejś chaotycznej próby obronienia się. On tam po drodze jeszcze jakiś miecz zlutował z jakiegoś chłopa poległego i próbuje tak, no nie umie walczyć, więc tak się miota bardziej. I kiedy tak się miota, to on rani konia w nogę i po chwili ten bestiamo mówi, że czas tam kończyć ten cyrk i zabija go, tego Marcello. I ostatnie, co widzi Marcello przed śmiercią, to ten piękny koń przez niego samego. Zwalony z nóg. Czy to jest śmieszne? Tak. Czy śmiesznie będzie mieć to na półce? Tak. Czy warto to czytać? Oczywiście, że nie. Chuj wie, o co chodzi w tej książce. Fabuła jest żadna. Ta książka jest napisana bardzo niewyszukanym językiem i nawet w tak krótkiej książce jak 27 stron zdarzały się jakieś literówki. I to widzicie, jak to jest czcionką dużą napisane. Ja myślę, że wiecie co, to jest produkt kolekcjonerski, bo no, język jest niewyszukany. To jest najdelikatniej, co można o nim powiedzieć. Można by było powiedzieć, że to są najprostsze zdania pojedyncze, które złożyłby, ale nieważne. Nie, nie, nie. Czy fabuła? Nie, nie ma fabuły. W ogóle nie interesuje mnie to. Ale jest to produkt, to jest coś takiego, jak wiecie, jak ludzie kupują na przykład płyty CD, bo lubią je mieć. Albo ludzie kupują gry w tych opakowaniach plastikowych, a nie kupują je na przykład na jakimś Steamie czy PlayStation Store czy coś, bo lubią je mieć. I mi się wydaje, że ta książka to jest dla ludzi, którzy lubią mieć. Ja na przykład lubię mieć też dziwne rzeczy. Nie są to płyty CD, nie są to gry w fizycznym wydaniu, ale mam już książkę Nike, mam już romans z drzwiami, więc tego też nie mogło zabraknąć w mojej kolekcji. Ta książka dostaje 1 na 10, jeśli chodzi o zawartość, 10 na 10, jeśli chodzi o tytuł. Piękny koń. <laughs> Zwalony. Dobra, już skończę. Do widzenia. Widzimy się w hotelu Paradise w niedzielę i w jakimś śmiesznym, mam nadzieję, głównie za tydzień w środę. Pa, pa.